Od, o wzroście od sto czterdzieści dwa do sto czterdzieści osiem chodzą w wyczynowym sporcie i muszę Państwu powiedzieć, że bardzo często pokonują nawet te duże konie. W rozmowie kiedyś z panem Pawłem Spisakiem, naszym czołowym W K K-wistą, który właśnie miał u siebie takie konie i przygotowywał, powiedział: wie pan, chciałbym, żeby te duże konie były tak inteligentne i tak ambitne, jak te kuce wierzchowe. Inaczej wyglądałaby jazda, inaczej by człowiek chciał z końmi pracować. Ale nie słyszę, proszę Państwa, czy te konie się Państwu podobały? Tak nic nie słychać, tak zupełnie beznamiętnie. Dziękuję za te troszeczkę. Myślę, że Państwo się rozgrzeją i będą bardziej wyrażać swoje zadowolenie bądź niezadowolenie. I proszę o ocenę za typ osiem i pół i osiem i pół, ocenę za pokrój osiem i osiem, ocenę za stęp osiem i siedem i ocenę za kus siedem i pół i siedem, ocenę za kondycję, przygotowanie i pokazanie na wystawie dziewięć i dziewięć i pół. Dziękuję uprzejmie i poproszę teraz pana Sławka Kalkowskiego o parę słów.